Opel Antara, lampa Bixenon. Udało się ją, udało się. No, wiadomo, że rozklejamy lampy, więc ta już jest rozklejona. Jest dosyć prosta w budowie i wygląda bardzo solidnie, czyli tutaj mamy cały stelaż, który jest metalowy. Ogromna soczewka, ogromny i potężnie zbudowany tak naprawdę silniczek sterujący przesłoną, czyli sam ten elektromagnes, sam kielich też, zobaczcie, jaki jest masywny, metalowy, dosyć gruby, a mimo wszystko taki kielich, zawsze mówiłem, że takie plastikowe szybko się wypalają, a zobaczcie, ten, który powinien oddawać ciepło, również przyszedł czas na niego. Właściwie jest już też nad żarówką wypalony i nie odbija światła we właściwy sposób. Tam już nie ma powłoki lustrzanej, jest tylko taki mat i bardzo ciemne. Także do czego zmierzam? Żeby ta lampa dobrze świeciła, musimy napylić tutaj nową powłokę aluminium, a to, że kielich jest metalowy, gruby, no na długo wystarczył, ale to też nie zmienia faktu, że lampy z takim lustrem również będą się wypalać i prawdopodobnie takich antar będzie u mnie coraz więcej. Dobra, czyli tak, jesteśmy na etapie, gdzie ta lampa, ta jest zregenerowana i to jest ta lampa gorsza, która była. Ta lepsza lampa została na aucie, czyli ta. Za chwileczkę sobie to odpalimy, zobaczymy, jak to świeci tutaj na ścianie, aczkolwiek no, taki test, żeby można sobie porównać, jaka jest różnica między lampą zregenerowaną a nie. A tak naprawdę za chwileczkę drugą lampę również zdemontuję, rozbiorę i sprawimy, żeby świeciła jak nowa. Uhuhu, jak się zimno zrobiło, 3 stopnie tylko. Ciemno. No, światła na pewno w takich warunkach Są bardzo ważne. No i trochę szyby są zaparowane, ale dobra, słuchajcie, może się uda. A widać, że z prawej strony mamy mocne, mocne światło. Tutaj z lewej ledwo co. Spróbuję odparować szyby. Mam nadzieję, że widzicie tą różnicę, tak? Prawa i lewa lampa. Z prawej strony naprawdę mamy mocne światło, z lewej ledwo co widoczne. Lampa przed regeneracją. Tutaj jest lampa po. No i tutaj niespodzianka. Jakaś tam kolizja musiała być. To ucho jest urwane. Ktoś tam nawet wcześniej jakieś stare klejenia silikonem, ale to wiadomo, że to się nie trzyma. Także postaram się to porządnie zrobić. Jest już późno. Nawet bardzo późno. Temperatura koło zera.